Muszę coś powiedzieć. Czasami jestem po prostu uczniem niczym więcej. Czasami będę w jakiejś jeszcze innej sytuacji, ale każda z tych sytuacji wymaga ode mnie, pozwala mi coś powiedzieć, czegoś innego mi nie pozwala powiedzieć. Dlatego to jest ważne pytanie. Drugie pytanie. To pytanie w moim przekonaniu jest najważniejsze na krzesle. Do kogo? Do kogo będziecie mówić? Kto was będzie słuchał? Jakie są potrzeby tej grupy? Co oni chcieliby usłyszeć? Co może ich zainteresować? Jakie przykłady dla nich będą atrakcyjne? E, jaką mają wiedzę? Po co przyszli mnie posłuchać? Im więcej wiem o grupie, do której będę mówił, tym lepiej w stanie jestem przygotować się do wystąpienia. Dlatego to jest ważna sprawa. Natomiast wracając do moich pytań, to drugie fundamentalne pytanie brzmi, do kogo? Pamiętajcie, bez tego pytania, bez odpowiedzi na to pytanie nie ma sukcesu w prezentacji. Pytanie numer trzy. Co chcecie osiągnąć? I to jest może znowuż ważne pytanie w kontekście tego, co mówiłem przed chwileczką. Po co się odzywacie? Jaki jest wasz cel? Cele mogą być różne. Chcę na przykład, żeby inni uznali mnie za autorytet. Żebym dla innych był wiarygodny. Mogę się odzywać po to, żeby przekonać. Mogę się odzywać po to, żeby zainteresować. Mogę mówić po to, żeby wzburzyć. Że każda z tych sytuacji wymaga ode mnie innej strategii. Inaczej to muszę zrobić. Na przykład, żeby zainteresować, może dobrym sposobem jest powiedzenie jakiegoś przykładu, anegdoty, dowcipu. Natomiast, żeby przekonać, celnego argumentu. Żeby wzburzyć, trzeba powiedzieć coś, co jest bardzo kontrowersyjne. Coś, co nawet niekoniecznie jest prawdą, ale jest kontrowersyjne. Różne strategie do różnych celów. Pytanie numer cztery brzmi, co chcę powiedzieć? I teraz ktoś z was może zaraz powiedzieć, no co chcę powiedzieć. Muszę się przygotować, jak się przygotuję, to powiem. Problem jest czasami taki, że się na przykład nie przygotuję i się strasznie boję, że jestem nieprzygotowany. Jak jestem nieprzygotowany, to nie wiem, co mam powiedzieć. Bardzo często możecie mieć taki kłopot, że boję się wyjść na środek, bo się boję, że nie będę miał o czym mówić.
Trzeba improwizować wtedy.
E, można, albo inaczej, trzeba czasami improwizować, ale czasami improwizacja to nie jest dobra strategia, bo może ci nie wyjść. A jak ci nie wyjdzie, to nie będziesz wiarygodny specjalnie. I teraz Jak, jaka rada tutaj? To jest na pewno wskazówka, że do każdej prezentacji trzeba się przygotować. Pytanie numer pięć. Przedostatnie. Jak? Jaką formę ma mieć wystąpienie? Czy chcesz, żeby to było wystąpienie na poważne? Czy chcesz, żeby to było wystąpienie wesołe? I takie, i takie może być dobre. Czy chcesz, żeby to było wystąpienie oparte na logicznej argumentacji? Czy chcesz, żeby to było oparte na emocjach? I takie, i takie może być dobre w różnych sytuacjach. Znowuż bardzo ważna kwestia, bo to jest właśnie strategia na wystąpienie. I ostatnie z tych pytań, ostatnie z tych pytań brzmi, kiedy będę występował? To ostatnie pytanie wydaje się najmniej ważne spośród tych sześciu, ale też jest ważne. Na przykład w tej chwili jest fatalna pora do tego, żeby robić wystąpienie. Dlaczego? Bo jesteście zmęczeni. I choćby, nie wiem, na rzęsach tutaj stawał, chodził na, no, na, na, na rękach, to i tak byście nie chcieli słuchać. Bo test był jeszcze dodatkowo. Bo jest późno. Jest fatalna pora. Przed obiadem jest fatalnie, bo ludzie myślą tylko o obiedzie. E, rano jest fatalnie, bo ludzie jeszcze śpią. Są takie momenty, kiedy jest fajnie, ale ich jest niewiele tak naprawdę. Okej, czyli to też jest ważne pytanie. Słuchajcie, teraz ostatnia rzecz, którą chcę wam powiedzieć, dlatego, bo tam czekają wyniki testu. Ale zanim te wyniki testu, to jeszcze jedna, jedyna rzecz. Taki łatwy sposób na to, żeby od jutra już, żeby od jutra już wasze wystąpienia były lepsze niż te, które są do tej pory. Chcecie posłuchać? Co zrobić, żebyście jutro mówili lepiej już niż dzisiaj? To zobaczcie ostatni slajd w takim razie. Struktura wystąpienia. To nie jest jedyna możliwa struktura wystąpienia. To nie jest jedyny sposób, jak zrobić dobre wystąpienie, ale to jest dobry sposób. A on przy okazji jest prosty. Słucham? No to zobaczcie, co tam jest w takim razie. Wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Powiedz, co powiesz. Powiedz to. Powiedz, co powiedziałeś. Taka piramida. Jak tak zbudujecie wystąpienie, to to jest struktura, która niesamowicie ułatwi wam coś, co uważam, że jest ważne. Powtarzać, powtarzać i jeszcze raz powtarzać. Na początku wystąpienia mówię, o czym będzie moje wystąpienie. Mówię, jakie będą najważniejsze myśli w tym wystąpieniu.
Potem w drugiej części wystąpienia rozwijam te myśli, przypominając co jakiś czas, o czym się wystąpi, o czym jest wystąpienie. A na końcu wystąpienia mówię, o czym to wystąpienie było. Podsumowuję najważniejsze myśli. No to teraz w związku z tym, że zbliżamy się do końca mojego wystąpienia, to ja podsumuję. O czym chciałem wam dzisiaj opowiadać? Co chciałbym, żebyście zapamiętali? Chciałbym, żebyście przede wszystkim zapamiętali to, że jak chcecie dobrze się zaprezentować, to nie mówcie do ludzi, tylko rozmawiajcie z ludźmi. Prowadźcie z nimi dialog. Badajcie ich reakcje. Po drugie, jak chcecie się dobrze zaprezentować, to używajcie gestów, używajcie kontaktu wzrokowego, używajcie intonacji, a nie tylko słów, używajcie obrazów. Teraz już nie. Po trzecie, jak przygotowujecie wystąpienie, zadajcie sobie te sześć fundamentalnych pytań. Kim jestem, do kogo mówię, co chcę osiągnąć, jaką formę ma mieć wystąpienie, kiedy ma być to wystąpienie i o czym zapomniałem? I dlaczego? Pewien cel tego wystąpienia. I ostatnia rzecz. Jak chcecie w łatwy sposób budować wystąpienia, to pamiętajcie, że na początku musi być, o czym będzie wystąpienie, potem musi być całe wystąpienie, a na koniec musi być podsumowanie, o czym powiedzieliśmy. Jak tak będziecie robić, to będzie łatwiej. Skończyłem.